Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o pewnym mistycznym aspekcie związanym z ninja. Kiedyś mówiłem, że prości feudalni chłopi często myśleli, że ninja władają jakąś demoniczną magią. Nie rozumieli, że dziwaczne zdolności ninja to po prostu efekt specyficznego treningu, a także umiejętność wykonywania różnych sztuczek, które faktycznie robiły wrażenie. Jednak jest pewna tajemnicza, owiana legendami umiejętność, której skuteczność została naukowo potwierdzona i wyjaśniona stosunkowo późno. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o technikach pieczętujących. To jest dosyć skomplikowana sprawa, więc warto skupić się troszeczkę bardziej niż zwykle. Nie wiem jak teraz, ale jak ja chodziłem do szkoły, to na lekcji biologii omawiano tak zwany eksperyment Pawłowa. Pawłow był rosyjskim naukowcem, badaczem, który przeprowadził pewne doświadczenie na psach. Za każdym razem, gdy dawał psom jedzenie, zapalał dodatkowe światło lub dzwonił dzwonkiem. Po pewnym czasie, nawet jak nie miał przy sobie jedzenia, to gdy dzwonił lub zapalał lampkę, psy zaczynały się ślinić. Ich organizmy kojarzyły światło lampki oraz dźwięk dzwonka z jedzeniem i wydzielały ślinę. W dawnych czasach ninja powiedziałby, że Pawłow za pomocą określonego światła i dźwięku zapieczętował w tych psach pewien stan. Stan, który mógł w każdej chwili wywołać. Bez względu na to, czy te psy by się chciały ślinić, czy nie, ich organizmy i tak by tę ślinę wydzielały, tak zwanym odruchem warunkowym. I tak to działa u większości organizmów żywych, także u człowieka. W ten sposób nasz układ autonomiczny uczy nas pewnych odruchów. Odruchów, których często nie jesteśmy w stanie powstrzymać. Są to różne odruchy kinetyczne, na przykład zasłaniamy się przed czymś albo wystawiamy nogę, gdy zaczynamy się przewracać. Mogą to być odruchy fizjologiczne, pocenie, łzawienie, a także odruchy, które zmieniają nasze odczucia. Na przykład pojawia się strach, albo rozpacz, albo zawziętość. Są to odruchy, które zachodzą w pewnych szczególnych sytuacjach. I teraz co robili ninja? Ninja pieczętowali w sobie różne stany, które mogli wywołać, gdy zaszła taka potrzeba.
Pawłow pieczętował za pomocą światła i dźwięku. Ninja używał unikalnych splotów dłoni, tak zwanych kuji-in, lub unikalnych ruchów dłoni, tak zwanych kuji-kiri. Kiri dosłownie oznacza cięcie, bo ich ruchy przypominały przecinanie powietrza w różnych sekwencjach. No dobrze, ale jak oni to robili? Przykładowo, ninja chciał zapieczętować w sobie, powiedzmy, uczucie spokoju. Jak on to robił? Za każdym razem, gdy w jego życiu pojawiało się także takie uczucie spokoju, odprężenia, wówczas wykonywał określony splot dłoni. Niekoniecznie ten, ale niech będzie. Jeżeli zawsze podczas uczucia spokoju i odprężenia robił taki sam splot, to organizm zaczynał kojarzyć jedno z drugim. I tutaj ważna sprawa. To nie był tylko unikalny splot. Ninja robił w tym czasie także inne rzeczy. Na przykład wydawał jakiś dźwięk, wyobrażał sobie coś szczególnego, mógł w tym czasie napinać wybrane mięśnie. Ogólnie wykonywał pewne czynności zarezerwowane tylko dla tego jednego stanu, spokoju i odprężenia. A układ autonomiczny organizmu wiązał jedno z drugim. Jeżeli podczas misji pojawiał się stres, ninja mógł wykonać odpowiednio wyuczoną technikę kuji-in, którą jego organizm kojarzył z uczuciem spokoju. Dzięki temu było mu dużo łatwiej się wyluzować. Inny przykład. Czasem mówi się, że ktoś jest w dobrej formie, co nie musi być związane tylko z dobrym stanem fizycznym. Ważny jest także stan psychiczny. Na przykład mamy mecz tenisowy. Jeden z zawodników przegrywa i jest trochę podłamany, ale załóżmy, że w końcu udaje mu się zdobyć przewagę. Co się wtedy dzieje? No, przestaje być podłamany. Często nagle wstępują w niego nowe siły, pojawia się motywacja. Zaczyna grać lepiej. Jego przeciwnik przeciwnie, widząc co się dzieje, może grać gorzej. Nie zawsze tak jest. Wszystko zależy od doświadczenia tego przegrywającego, czy jest w stanie opanować te negatywne emocje. Ale to jest dosyć częste zjawisko. Pewnie nieraz tak mieliście, że szło wam w czymś bardzo, bardzo dobrze. Dzięki temu świetnie się czuliście, organizm szybciej reagował. Mieliście zwiększoną percepcję, lepiej kojarzyliście fakty. W efekcie szło wam jeszcze lepiej. Mówiliście, że dzisiaj jesteście w dobrej formie. Taki stan dobrej formy psychicznej ninja mógł pieczętować, aby w razie potrzeby móc go wywołać.
No oczywiście nie wystarczy zrobić tego jeden raz. Pieczętowanie niektórych stanów mogło trwać kilka lat, zanim organizm zaczął odpowiednio reagować na daną technikę. Ale w połączeniu z odpowiednimi technikami medytacyjnymi stawało się to naprawdę skuteczne. Na tyle skuteczne, że ninja się tego uczyli. Na tyle skuteczne, że opłacało im się to stosować. Mówi się, że praktycznie dla każdej sytuacji, w której mógł się znaleźć ninja, miał on zarezerwowaną odpowiednią technikę kuji-in. No oczywiście ninja nie potrafili tego wyjaśnić naukowo. Nie wiedzieli, jak działa układ autonomiczny. Nie znali dzisiejszej teorii odruchów warunkowych i bezwarunkowych. Dla nich ważne było, że to działa i nadawali temu znaczenie mistyczne. No, zwłaszcza że ninja byli bardzo religijni. Mówili tutaj o kierowaniu i przepływie energii, dzięki której mogą w pełni kontrolować swoje ciało i umysł. Teoria przepływu energii jest często stosowana do dzisiaj przy różnych technikach medytacyjnych, na przykład w hinduskiej jodze. Warto wspomnieć, że ninja dzielili techniki pieczętujące na kilka grup, którym przypisywali odpowiedni żywioł. Żywioł określający stan emocjonalny lub charakter. Ziemia, woda, ogień, powietrze i pustka. Nie błyskawica, tak jak to macie w Naruto, tylko pustka. Ziemia. Ziemia, która reprezentuje powagę i zaufanie oraz upór i stabilność. Woda, czyli silne emocje, ale także elastyczność umysłu i zdolność przystosowania się do różnych sytuacji. Ogień, związany z pasją i motywacją. Mówi się czasem, że ktoś ma w sobie ten ogień, związany z naszymi pragnieniami, ale także z poczuciem bezpieczeństwa. Powietrze. Powietrze reprezentuje chłodny umysł, wiedzę, doświadczenie, ale także życzliwość, współczucie. I ostatni, piąty żywioł. Pustka. Pustka związana jest z inteligencją, pomysłowością, zdolnością tworzenia. I co najważniejsze dla ninja, związana z duszą.